W dwa tysiące czternastym roku byłem na Majdanie Kijowskim. Tam się spotkałem z cywilnym zarządem Majdanu i rozmawiałem z jednym z członkiem tego, członków tego zarządu, prawnikiem, i on powiedział, w zasadzie musimy w tej chwili odbudować cały kraj, całe społeczeństwo i, i niewiele nam brakuje, bo mamy ziemię, mamy ludzi, mamy przemysł, brakuje nam trzech rzeczy. Brakuje nam bezpieczeństwa dla naszych granic, brakuje nam niezawisłych, e, nieprzekupnych sądów i brakuje nam zaufania wszystkich do wszystkich. No i właśnie te nieprzekupne i niezawisłe sądy są tak niezwykle ważne i widać, w jakim stanie jest dzisiaj Ukraina, między innymi właśnie dlatego, że tam z tymi sądami nie było najlepiej. Dlatego w Polsce, e, gdzie niezawisłość sądów jest naprawdę poważnie zagrożona, e, musimy o to niezwykle dbać, musimy o to niezwykle walczyć dla siebie, dla naszych dzieci, dla naszych wnuków, więc wszystkich zachęcam do jakiegoś udziału w tej bardzo ważnej sprawie.